Dzień dobry, dzień dobry. Znaczy, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku w tej samej trasie. Na początek sobie zabezpieczymy kontener. A co? Się aktualnie znajduje w BCT w Gdyni. Ja. To już załadowałem z Gdańska, no nie? No. Troszeczkę wieje. Yeah. Jedziemy do Lublina. Widzę, że znowu jakiś nowy kontener. Z którego on jest roku? Z pierwszego tygodnia 2001. 21. Boże. Boże. Dobra. No tak patrząc, to naprawdę ciekawe, czy nie dziewiczy kurs. Ostatnio mam jakieś szczęście do kontenerów z dziewiczym kursem. Dobra. Ruszamy na dziką przygodę. <laughs> Kurde. Do Lublina. A. Tylko kurde, jest godzina <laughs> 15. Powiedzmy 4:20, 18, 19. A nie, to będzie idealnie. Podjadę gdzieś pod Warszawę. Pauzę zrobię 45 minut. I akurat mi ten zakaz zejdzie na Warszawie. Kurde, z kamerą trochę się gubię. O! Trzeba było za siebie założyć, bo przecież kurde. 3 próby miałem. 3 razy podjeżdżałem pod bramki. Czujecie? Mówią, że jest kontener, no nie? No dobrze. To nie zanim dojedziesz, to już zablokują, no nie? Dobrze. Podjeżdżam pierwszym razem. Ząg. Wpisuję. Znaczy, no nie wpisuję, bo nie mam nic, no nie? No to wyjeżdżam. Drugim razem dostaję maila ze zleceniem, no nie? No. Numer wizyty, numer kontenera jest. Jadę drugi raz. No jakby długo nie myśląc, nie udało się.
Nie udało się. Bo nie wiem. Ogólnie rzecz biorąc, podałem numer wizyty, nie wchodzi. Numer kontenera nie wchodzi. Okej. No to czekam tym razem, no nie? Kawa się parzy. Jeszcze poszedłem sobie do toalety, na siku. Coś tam jeszcze posiedziałem, popatrzyłem, przejrzałem. No i dostaję SMS od innej spedycji. Ja mówię, ja nie mogę. Czujecie, jak to spedycje zarabiają? Każda jedna coś zarobi. Przecież to szlak trafi, no nie? Nie wiem, czy kiedyś tłumaczyłem, jak kiedyś do Hamburga, jak jechał kierowca, <clears throat> to załadowaliśmy na przedni kontener do 20 towar na paletach. Tak miał być ułożony. Tak był ułożony idealnie praktycznie do drzwi, no nie? Że przy hamowaniu to drzwi go opierały towar. Takie rolki, niby folia stretch, a to nie była folia stretch, taka bardziej, że folia jak w chipsach jest, no nie? Taka niby to folia, niby to takie coś, kurde, plastik. No i ten dojechał, no i oczywiście szkoda, że tam palety się przechylały i ten, no i protokół. I wiecie co, co do czego, ogólnie dostałem, nie no, czekałem za tym, za jakimś protokołem, no nie, od spedycji, że będzie na pewno jakieś obciążenie, no nie, bo oczywiście jako kierowca, raczej przewoźnik odpowiada na sam koniec, ten, który przewozi, zawsze, kurde, trafia no najgorzej. No i ten, dostałem właśnie obciążenie, potem takie harmonogram czegoś, no nie, znaczy harmonogram, ogólnie tak, długo na to czekałem, fakt faktem. I tak, co ja patrzyłem, to tak, pierwotna firma, która raczej no zleciła to, tak, czyli producent. Jeden. Drugą osobą była jakaś spedycja. Potem ta spedycja sprzedała drugiej spedycji. Potem ta spedycja sprzedała mojej spedycji. No i oczywiście, jak już tak paluszkami idziemy, no to ja byłem piąty. Ja byłem piąty. I zrozumcie, że każdy przez każdego wystawiał notę obciążeniową.
I wiecie, to tak było, że od pierwszej osoby, tak, że ta pierwsza osoba zgłasza, potem ta zgłasza, potem tamta. I ja byłem piątą osobą, zrozumcie. Gdzie jak patrząc, jak ja brałem ten towar, no to tak powiedzmy, no jak na dwudziestkę, powiedzmy do dwudziestki, tam było 5 palet, spoko, 300 euro, czy tam 350 było za to, no nie? No bo tak się liczyło, no nie? Zazwyczaj tak od 300 do 800 się jechało do Hamburga, no nie? No. Ale tym bardziej, że to była dwudziestka, to te 300 euro, tam jeszcze miałem na tylnym kontenerze, też coś tam miałem, więc ogólnie spoko. I zobaczcie, jakby każda spedycja brała po 50 euro, to miałem 3, powiedzmy, tak? 3. Producent, jedna, druga, trzecia. No to 3 spedycje. No to ten towar by wyszedł za 450 bądź 500 euro dla mnie. Bezpośrednio. No, a spedycje tak zarabiają, bo tak, bo tylko dostają zlecenie, tam od kogoś biorą, dobra, ta cena jest dobra, no to puszczę dalej, tak? No i puści. Jaka spedycja też zobaczy, jaka cena? No to ciekawe, no to wezmę to, no nie? I znowu bach dalej. I naprawdę nic dziwnego, że są takie terminy płatności, powiedzmy, tak? 60, nawet 90 dni wychodzi, tak? No ale tak z reguły 60, 65, bo tam zanim się wyśle papiery, no. Tylko faktem, no. Ja się z spedycją umawiałem, no to spedycja powinna mi zapłacić w terminie, tak? To, co jest tam wcześniej, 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 to mnie to bo tak naprawdę nie interesuje. A niektóre spedycje oczywiście tylko są takimi, powiedzmy, przerzutowymi, nie mają jakiegoś tam gotówki jakiejś takiej, no, do obrotu. To są takie tłumaczenia. Albo mi klient nie zapłacił, albo mi klient, albo był klient, klient, klient. To jak czasami jest tak, że jak jest termin 45 dni, no nie, dla mnie, bo tak spedycja, ja się z spedycją mówiłem 45 dni. A się okaże, że ten towar wcześniejszy wzięła od spedycji, która ma termin 60 dni, no to widzicie, no to jest 15 dni różnicy. No i ty się wkurzasz, bo zrobiłeś swoje i czekasz. I dzwonisz. Co drugi dzień. Przelew poszedł, przelew poszedł, bo oczywiście jak patrzysz, nie ma przelewu, no to dzwonisz. Co drugi dzień. O, bo mi spedycja nie zapłaciła, spedycja nie zapłaciła. A mnie guzik obchodzi, co mnie spedycja obchodzi. Ty masz mi zapłacić, powiedzmy w ten sposób, tak. No nie mówię teraz, jak to było z moją spedycją, bo moja spedycja była płatna, no nie? Ale miałem takie, jak coś z giełdy brałem, no to tak było czasami, że albo klient nie zapłacił.
Ale no, i tak kiedyś było, a przepraszam, z kim ja się umawiam? Z panią na termin płatności, czy z klientem, który nie wiadomo jaki ma, czy jakaś inna jeszcze spedycja ma jakiś termin? Proszę mi zapłacić, bo tak to wystawiam do Transinkasso, tak? Taka była windykacja. O Jezu, no ale się znajdowały pieniądze, no nie? No. Ale no widzicie, no tutaj też jest, mam na pewno od pierwszej ręki to nie jest. Ja jestem pierwsza spedycja, druga, trzecia, no jestem czwarty, no. Daj ta spokój, daj ta spokój. Ech. Dobra. Już nie będziemy tak brnąć w to wszystko, bo to aż słów zabraknie. Jakby nie patrząc. O, jeden i drugi. Znam ich. Raczej znam firmę. O. No, dobra. No to jedziemy do Lublina. Dzień dobry. O, tak jak mówili, tak jest. 5 godzin rozładunku. Elegancko, co nie? 5:10. <clears throat> Jak to się mówi, żyć nie umierać. Kurde. Nie no, trochę <laughs> przesada. Ja się nie mogę. Ja się nie mogę. Przesada nad przesadami. Ale co poradzi się, jeżeli tyle załadowane i to wszystko w oponach, no nie? Chińskie opony. <clears throat> Chińskie nówki nieśmigane. No a ja się śpieszę, bo może by mnie dzisiaj jeszcze załadowali. Byłoby przecudownie. Ale jak wyjdzie, wyjdzie w praniu. No. Niby na dzisiaj chcieli, ale zobaczymy. Tutaj zawrócić na obwonik. Odbiorę.
Ach, dzień dobry. Tak, wiem, dzień dobry po raz kolejny, w szybkim tempie. Ale wczoraj miałem parę telefonów, plus jeszcze jak się zadzwoniłem pod załadunek, się dowiedziałem, że jutro mnie nie załadują, więc dej ta spokój, że tak powiem. No, godzina 12, a ja dopiero wyjeżdżam, no. Z czego, że o 8, od 8 ładują, od 8 do 14:30. Rozumiecie? Do 14:30. Taka polityka chyba firmy, no. No i zamiast od 8 to mnie wzięli 9:20. Godzina 10 załadunek. I co jeszcze? A. Ja czekałem jak ten głupek przed drzwiami kierownika. Drzwi do kierownika są na zewnątrz, no nie? Od zewnętrznej strony. No i tak sobie stoję, stoję. Ochroniarz taki szedł, patrzył na mnie i mówi: zaraz kierownik przyjdzie, zaraz przyjdzie. Stoję. Kolejne parę minut. Koleżanka tylko kolegi od ochrony powiedziała do mnie: niech pan usiądzie do samochodu, bo oni od 11 do 11:30 mają pauzę. Śniadanią, obiadową. Ja mówię, no to super. A czekałem jak głupi, chyba przed czasem byłem, na pewno przed czasem. I to sporo przed czasem. No ale. No i co? No i oczywiście przyszedł prawie w pół do, trochę wcześniej przyszedł niż ustawa przewiduje, no. No i co? No i zauważył mnie. Przez telefon gada kierownik, to też nie wiem, czy on nie wie co, jak, co z czym, kurde, nie mam pojęcia. Musiał się zadzwonić do pani i się dowiedzieć, czy może być w taki sposób, czy muszą być jakieś pieczątki, czy coś. Nie prościej było do mnie zapytać, czy może spedycja ci wysłać list przewozowy z pieczątką. Bo to jest ksero, to jest ksero. Kurde, tak sobie myślę, no dobra, ksero, ksero, a przecież kurde, jakby nie patrząc, można też pieczątkę sobie stworzyć, tak? I wysłać. Nie rozumiem tej tezy. No i co? Zjedź z wagi, ustąp koledze.
Bo koleżanka przyjdzie, zdjęcia porobi. Okej. No w międzyczasie to ja też stwierdziłem, że kurde, no jak oni o 11 mają przerwę, no to ja też sobie zrobię przerwę, no co. Podgrzałem sobie wczorajszy obiad i sobie zjadłem, tak, żeby już mieć spokój. Żeby nigdzie się nie zatrzymywać, bo jakbym był głodny. No i ten. No i oczywiście siedzę, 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 przychodzi, chodź pan. A mówię, po co, na co i dlaczego? Zobacz pan. Poszliśmy do niego biura, pani, dzień dobry. Okej. Rzeszów Radom. Dobrze. I ten. No i podpisałem, dziękuję, do widzenia. Niech pan zobaczy plomby. Ja tak patrzę, są trzy. Na hutę trzy, jeszcze moją chciał, no nie? Dwie i moja? Nie mam pojęcia. I jedna to taka długa była. A takie dwie są no, kolejne, no nie? No druga, że no tak ciężko miałem objąć. No. Ta tu, ta tu, a twoja tu. Która w ogóle nic nie da, bo kurde, można zabezpieczenie odkręcić i sobie z tymi drzwiami robić co chce. Znaczy, z tym ryglem. No dobra, to my pójdziemy tutaj za tym. No jest zabezpieczony, jestem elegancko. Nie wiem na po co, na co i dlaczego aż tyle. Ja się pytam, po co trzy? To niech pan zada pytanie, dlaczego dwie? Bo klient tak sobie życzy. Klient, klient, klient. Okej. Szmachnąłem na to ręką wszystko, bo już i tak jestem zły, i tak jestem zły. No bo jeszcze na górę jadę, no nie? Tylko że no muszę zatankować, przytankować się. O, może w ten sposób, przytankuję się. I tatę zabieram. Że mi pojedzie, no nie? Bo mi czasu braknie. Starczyłoby mi do Gdyni, do Gdańska, a z powrotem to co? No więc zabieram tatę. Będzie Januszek. <laughs> No. I tak o. No jak kiedyś się na Radom, Grójec, Mszczonów, Łowicz, Kutno i do domu. Na chwilę. Mówię, żeby tylko trochę się przytankować, żeby starczyło do Gdyni i z powrotem. I majówka! I majówka. Dobra, nie będę tutaj tak za bardzo przedłużać, bo i tak już słyszę, że bardzo wieje. Więc może wam to przeszkadzać. Więc do później.
Oj, co za dzień, co za dzień, kurde, no bzdurne jak nie wiem. Zagmatwane z poplątanym. O, <laughs> udało mi się. Nie no, jestem tutaj na swojej stacji. Kurczę, dotankowałem sobie tam trochę litrów. Do Gdyni, Gdańska i z powrotem. Bo i tak przecież mam u siebie, a tutaj szybciej będzie. Bo i tak już mam, kurde, tak stracony czas, że... Przecież tak, no, droga nie szła do Radomia. W Radomiu, kurde, no, światło nad światłami nie dało mi, kurde, przejechać Radom. To jest raz. Dwa, nie dało mi... Nie dało mi A2, bo był wypadek na 402 kilometrze, a ja na 395 zjeżdżałem. Więc, no, powiem wam, że no, kurde, ręce opadały, no nie? Ręce ze wszystkim, wszystko mi opadało. <laughs> Opadało mi, kurde, dziwne stwierdzenie. Jestem wyrypany, nie chce mi się nic. Masakra, masakra. I jeszcze tutaj ten miasto Łowicz też zakorkowane, bo oczywiście ile osób poszło. No patrzcie, można było i tędy pojechać. Ile osób przecież poszło na starą dwójkę, no to wiecie, no pewnie ja też bym poszedł, gdybym się dowiedział przed rondem na Wiskitkach. O, jeszcze Wiskitki mnie trzymały. No przecież, no kurde, wszędzie trzymało. Ludzie, czy wy musicie jechać wszyscy na hura gdzieś? Warszawa to chyba cała uciekła. Uciekła z domu, bo przecież kurde, no wiem, że tu wszyscy głodni jesteśmy. No ale wszystko na hura? No tak, no każdy pomyślał, pewnie tylko ja, pewnie tylko ja, ja tylko pojadę. Pewnie, o, wiecie, że sąsiad nie pojedzie, to ja se pojadę, to. No i na to się, kurde, chyba cała Warszawa się tak zgrała, no. Uff, no. Masakra. Ja widzę, że coś tam w oddali, tam, kurde, kłębiasto się robi. Znaczy w sensie kłębiasto. Cimno! Jakaś burza, czy co ma iść? Nie, bo już burze się zaczynają. Więc prawdopodobnie. Ach, teraz dajcie mi wyjechać. Tutaj jest zajęte, tu jest zajęte, tam zaraz będzie zajęte. Już znalazłem miejsce.
A też jestem załadowany, tak jak wspominałem, chyba że jestem na full załadowany i to też, nie no, gładko idzie, tak? No ale z jednej strony też jakoś tam to odczuwa się te tonaże, tak? No ale no jakoś, nie no, idzie, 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 oczywiście, że on idzie, no. Że on idzie. On elegancko idzie, tylko że no wiecie, no to czuć, czuć ogólnie. I to też tak bardziej męczy człowieka. Ale no, cóż, nie można mieć wszystkiego, tak? <laughs> Nie zawsze lekkie ładunki, nie zawsze, kurde, autostrada, nie zawsze, kurde, w czasów, <clears throat> no, full. <laughs> I tak o, i tak o. Więc z tym optymistycznym myśleniem będę się z wami żegnać. Bo tu jeszcze muszę tatę zgarnąć, znaczy też zawołam, żeby tutaj dojechał mi do autostrady. Dlatego tutaj zatankowałem po to, żeby u siebie nie tracić za dużo czasu. A tutaj od razu zatankowałem sobie AdBlue do full la paliwa. Też szybciej tutaj pompa działa, mniej kręcenia, troszeczkę tylko odjechałem od starej dwójki, więc stwierdziłem, że summa summarum tu będzie szybciej i lepiej. No jeszcze tutaj kurde, no jadą, jadą ci z autostrady, no bo przecież kurde też widać, że to wszystko uciekało tam, masakra. No też się uwalił na pewno korek masakryczny, bo w pewnym momencie to było tak, że dobra, idę. Że doszło do wiskitek pewnie. Albo ktoś wcześniej krzyczał, albo była jakaś służba, która oznajmiła, że jest nie jechać dalej, nie jechać, bo tam będzie korek. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. A też przewaliłem czas. Na 4, prawie 50 poszedłem, ale opisałem ładnie z artykułu takiego i takiego z powodu korka wypadku. No. Więc mam nadzieję, że to przejdzie. Nie będzie jakiegoś tam problemu większego. Więc żeby nie przedłużając, widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!